Hej, hej, z tej strony NoMiCat, witam was w kolejnym odcinku ze Stardew Valley. Zaczynamy kolejny dzień i dzisiaj pójdziemy sobie do Clinta. Mam taką przynajmniej nadzieję. Zobaczymy, czy to się uda. Spotkajmy się w dokach w słoneczny poranek. Muszę ci coś powiedzieć, Elliot. Okej. Poszukiwany jeden świeży homar. Chcę zrobić przepyszne piskłe. Kto? Gaz. Właściciel gwiezdnej knajpy. Nagroda 800 monet. To też zrobimy. Dzisiaj może pójdziemy w sumie do kopalni, bo mamy też Squid Kida do wykończenia w sumie. I przydałoby się też kości narobić. Przy okazji właśnie kości, to myślę, że dobrym pomysłem byłoby wzięcie piżma potwornego właśnie ze względu na to, żeby trochę więcej tych potworków było, jeśli się zdecyduje oczywiście pójść do kopalni. A teraz, no pora na obiegówkę małą oczywiście, bo są rzeczy do zrobienia typu zwierzęta. Nie pamiętam, za ile dni miały urosnąć ananasy, a potrzebujemy jednak tam chodzić na Ginger Island, żeby właśnie wiedzieć, kiedy urosną te ananasy. I przy okazji potrzebuję stamtąd te wszystkie rogi, więc chyba będziemy musieli się jeszcze dzisiaj tam przejść w sumie. Zobaczymy zresztą, może nie, a może tak. Tutaj nic ciekawego. Tutaj zwierzynka do pogłaskania. To do wyrzucenia. Dobra. No i tu jeszcze mamy oczywiście to do dania, to do przetworzenia. No i w sumie tyle. Tak, akurat wszystkie miejsca tutaj są zajęte. Homar. Czy ja mam w sumie homara? Nie wiem. Tak na serio to nie wiem. Dobra, co tutaj jest do zniszczenia są wszystkie truskawki, z tego co widzimy aktualnie. Tylko teraz tak, żeby to zrobić dobrze, to trzeba to robić powoli, a nie tak jak w poprzednim odcinku, bo no właśnie, tak jak widzicie zresztą, czasem nie idzie to po mojej myśli i ciężko jest nakierować tutaj tym kilofem na właściwe pole, więc będę się starać, ale jeśli mi nie wyjdzie, to trudno, to pozbędziemy się najwyżej jakiegoś chcianego nasionka w tym przypadku. Dobra, jeszcze tutaj. No i tutaj.
No i w sumie prawie będziemy mieli już całą szklarnię załatwioną. Tutaj kolejna kawa wyrosła, co za tym idzie, zaraz pójdziemy sobie po nawóz i posadzimy jeszcze w te miejsce, które tutaj są niezasiane, właśnie tą kawę, którą mam przy sobie. Oczywiście truskawki są do przerobienia. Tutaj jeszcze dyniowe mi się nie zrobiło, ale tutaj widzę, że parę się zrobiło rzeczy. Dobra, to do wyrzucenia, to i to. Piżmo i... Dobra, pójdziemy na piechotę. Tutaj mamy do oddania to. Potrzebuję... Ach, nie mam już więcej speed grow. No tak, bo w sumie wszystko dałam. Czekajcie, tutaj mam jeszcze kości. To ja w sumie je zabiorę. Ja wiem, że tutaj się przerabia, ale ja wolę mieć te kości tutaj, bo one były nam potrzebne do produkcji czegoś. Więc na razie tej kawy w sumie nie będę sadzić, no bo nie mam speed grow, to w sumie nie mam po co ją sadzić. Więc niech ona się tutaj przerabia, jeśli będzie miała takową możliwość. Lecimy w takim razie do Clinta, bo u Clinta oczywiście muszę oddać do przerobienia motykę, tym razem na irydiową. Więc szybciutko to zrobimy. Ja sobie pozbieram jeszcze dary jesieni, pomimo wszystko, pomimo tego, że no nie muszę tego robić. Ale jak już jest do zrobienia, to zrobię. Tutaj, jeśli chodzi o zadania, wszystko jest wykonane. A, no właśnie ten Squid Kid i jeszcze homar. O właśnie, jeszcze komar. Dodania. Dodania gasowi. Dobra, zostały mi w sumie 3 rzeczy do przerobienia na irydiowe. Właśnie ta motyka, którą oddałam. Mam jeszcze przesiewak do błyskotek i jeszcze będę miała śmietnik, tak. Więc jeszcze 10 sztuk irydu zużyjemy, no bo aktualnie zużyłam 5. Dobra, i co ja chciałam? Homara i Squid Kida, tylko na razie to homara w sumie. Ho, ho, homar. Ja mam homara? Nie mam. Mam? Mam. Dobra. Udało się, jednak jest.
Zastanawiam się, czy w sumie iść do tej kopalni, ale może zróbmy tak. Pójdę sobie do Gasa, dam mu homara, pójdę na Ginger Island, tam ogarniemy roślinki, odłożymy te odłamki i rogi w sumie weźmiemy, albo wiecie co, ja tych odłamków, no dobra, może odłożę tam jednak. Nie wiem, to dosyć skomplikowane. A gdzie jest Gus? Gus jest... Gus jest u siebie, ale jeszcze w swoim pokoju. Hej Gus, mam dla ciebie świeżego homara. No i proszę bardzo, quest zrobiony. A, bo tego Squid Kida jeszcze trzeba oddać do czarodzieja. A to może być problem. Ale dobra, ja nie idę na Ginger Island na nie wiadomo ile. Tak naprawdę idziemy do skrzynki i z powrotem na naszą wyspę. Co za tym idzie, no nie spędzimy tam wiele czasu. Więc może się wyrobimy, żeby pójść jeszcze do czarodzieja. A jeśli nie, no to trudno, to będziemy mieli niezrobionego questa. Choć wolałabym go wykonać, bo jeszcze chciałabym popolować na szkielety, a wiadomo jak to jest. Różnie bywa. O, Willy ma... Nie wiem, czy miał w sumie tą czapkę, a może dopiero ją ma? Nie wiem. Lećmy tutaj. Tutaj, tak jak powiedziałam, wszystko jest podlane. O, właśnie, gwiezdne owoce, patrzcie, przerobiły się. O, to dobrze w sumie, że tutaj jestem, bo możliwe, że udamy się na wyspę jeszcze raz. Bo ja potrzebuję mieć maszynę, która to przerabia na nasiona, bo ja nie będę... A, nie będę miała tutaj co posadzić. To dobra, to posadzimy w sumie to. To mam zabrać ze sobą na pewno. To posadźmy w takim razie. To dobrze, że tu przyszłam. Tak czy siak. Dobra. Ciekawe, gdzie można kupić ten najlepszy speed grow, tak w sumie. Bo nie wiem. Dobra, wzięłam te rogi, wzięłam. Wzięłam rogi, bo się przestraszyłam, że ich nie wzięłam, ale wzięłam. Chciałam oddać do przerobienia te dokładnie, a to dać tutaj. Proszę bardzo. Dobra, niech to już zostanie tutaj, ale ogólnie tych gwiazdkowych nie będę dawać do przerobienia, w sensie tutaj, tylko właśnie będą lecieć na nasiona.
Dobra, to mamy to do odłożenia. Pomimo wszystko. I mogę iść na Squid Kida w sumie. Na szczęście nie muszę iść daleko, bo do kopalni mamy prostą drogę. Więc nie jest aż tak źle. Ja przy okazji tutaj spacerowania przypominam wam o tym, żebyście zostawiali łapeczki w górę i komentarze pod tym odcinkiem, a jeśli jesteście nowymi osóbkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału, byłoby mi z tego powodu bardzo miło. Mamy 13, więc jeszcze chyba Gildia Podróżników nie jest otwarta. Pójdę sobie na poziom 110. A tak szczerze nie potrzebuję tutaj... O, wybuch. Aha, bo ja mam... O, mamy! Aha, i to tyle. No tak, wybuch, bo przecież mam ten talizman. W sumie czego się spodziewać. Ej, to jest super, że oni wybuchają. I to każdy tak wybucha? Ju, ale fajnie. Ej, dobra, opuśćmy kopalnię, bo ja idę na... w takim razie... Albo wiecie co, może najpierw do czarodzieja? Dobra, chodźmy najpierw do czarodzieja, bo to raczej nam tak szybko nie minie. Najbliżej do czarodzieja będzie raczej od nas, no i niestety pójdę na piechotę, bo koń jest w dokach właśnie, a mi się nie bardzo chce tam iść teraz, żeby iść po konia i jeszcze raz do czarodzieja. Więc przejdziemy się na piechtę do czarodzieja po prostu. Może... A, chciałam zobaczyć, czy może nasze szopy coś nowego wyprodukowały, no ale na pewno nie, bo jeszcze nie daliśmy im soku z dyni. To dopiero będziemy mogli zrobić jutro, bo jutro po prostu on powstanie. Więc tym się zajmiemy. Hello, czarodziej! Mam dla ciebie questa. Proszę bardzo, ja jeszcze chciałam zobaczyć, bo na imbirową wyspę. Banany, to na pewno sobie poczekamy. Jeszcze co najmniej będziemy czekać ile? 2 dni plus 10, 12 dni. 12 dni będziemy czekać. No plus jeszcze tyle, żeby uzyskać milion monet. No bo to też będzie zdecydowanie całkiem spory wysiłek. No ale trudno, zobaczymy, jak to będzie. Widzę tutaj zarosło. Boże święty, człowiek tędy nie chodził i... Proszę bardzo, jaka puszcza się zrobiła. Od razu. Jeszcze tyle mchu zostawionego. Masakra. No ale cóż.
Ach, przepraszam, ale musiałam się podrapać po nosie niestety. Ale tak, zmierzamy znowu do kopalni i dzisiejszy dzień spędzimy sobie na kostkach, czyli na 70 plus albo 60 plus poziomie w kopalni naszej, zbierając właśnie kości, bo potrzebuję je tam do paru rzeczy, więc czemu w sumie nie. To jest chyba, bo mamy od 40, czyli całe 40, 50, chyba od 70, chyba to są tylko, chyba tu jest tylko 10 poziomów takich, to mają kości. Dobra, zobaczymy, ile ich uzbieramy. Jak potworki wybuchają, Jezu, jakie to jest świetne! Boże święty, jak mnie to cieszy! Jakie to jest kozackie! Dobra, mieliśmy chyba równo 600 tysięcy, więc chcę też zobaczyć, ile zyskamy ogólnie. Odlecisz tu, duchu? Dobra. Tak czysto orientacyjnie, ile zyskamy, bo wiadomo, że to nie jest ważne absolutnie. Nie zależy... Znaczy, fajnie będzie wiedzieć, ile możemy zyskać, ale nie jest to jakoś bardzo mi do szczęścia potrzebne. Zarabiamy na wielu innych rzeczach, więc to nie jest aż tak ważne. Dobra. Mamy szkielety. Oj, patrzcie, jak wybuchnie szkielet, to ma od razu całe żelazo. Jezus, kozacki jest ten pierścień, tak szczerze. Chyba nigdy o tym połączeniu, w sensie, chyba nigdy nie łączyłam tego pierścienia. O, to jest to, co mogę powiedzieć. Bo to, że nie wiedziałam o takim pierścieniu, raczej wiedziałam, ale nigdy go nie łączyłam i w ogóle jakby nie używałam. O, może tak to sformułować. Będę chciała iść też na scenkę z Aleksem do knajpy, tylko nie wiem, co Alex miał na myśli, mówiąc wieczorem, bo wieczór to wiecie, no takie bardzo ogólne określenie.
Dobra. Robiliśmy już 5000. Super. Kolejne 500, kolejne, kolejne. Tutaj kolejne. Dobra, ja ten miecz, ten sobie sprzedam. Kolejne 200. I kolejne. Boże święty, ile idzie tutaj zarobić w ogóle? Nie wiedziałam. Znaczy nie, no dobra, że zarobić idzie, to wiedziałam akurat. To bym okłamała. Ale że te wybuchy są takie satysfakcjonujące w sumie. Tego nie wiedziałam. Mamy już 17 kaw. Wiecie co, ja myślę, że dobrym wyborem było zostawienie tych kaw jako pierścienia mojego. Tak coś mi się to podoba po prostu. Wow, ile monet! Jeszcze kawa tu wypadła. Zbieram wszystko. To do jednego. One w ogóle się też świecą, jak coś z nich. W sensie jak wybuchają, o. Nie jak coś z nich wypada, bo to wtedy to nie, ale jak wybuchają. Zaraz, zaraz się przejdziemy do tego, nie do Gusa, tylko do knajpy. W sensie no do knajpy Gusa, ale... Dobra, może to. To jakiś ładny stateczek. Jeszcze zaraz najwyżej tutaj wrócę, ale jednak chciałabym pójść i nie przegapić tej scenki. Dobra, zaliczyliśmy 10 poziomów i mamy scenkę z Abigail. To w sumie może nie będę szła do Gusa w takim razie. Zobaczmy, co Abigail ma nam do przekazania. A to dosyć raczej ciekawa scenka. Mark, coś się stało? Nic ci nie jest? Nic ci nie jest? No mi, nic mi nie jest. Już od jakiegoś czasu ćwiczę walkę mieczem. Pomyślałam, że dzisiaj jest ten dzień, w którym w końcu wejdę do jaskiń.
Ale się przestraszyłam. Nie dałam rady. Chyba nie jestem taka twarda, jak myślałam. Ze mną jesteś bezpieczna, też się czasami boję, płaczesz jak jakiś dzidziuś, przestań. Też się czasami boję. Wydaje mi się, że jeśli masz coś do stracenia, to normalne, że się boisz. Nomi, ja bardzo cię lubię i nie tylko jako przyjaciela. Wiesz o tym, tak? Nie mogę w to uwierzyć, że to mówię, ale nie mogłam już wytrzymać. Za długo to w sobie dusiłam. Nie wiedziałam, że poczuję coś takiego do innej dziewczyny, dopóki cię nie poznałam. O. Teraz co odcinek widzę, będziemy się całować z kolejnymi postaciami. No, jest to całkiem urocze, ale... No, jakby to powiedzieć, no Abigail, nie pałam do siebie miłością. Zwłaszcza, że no mamy jednak Sebastiana, co nie? Trzeba się liczyć z tym, że miłość teoretycznie naszego życia czeka na mnie w domu. Więc tak to wygląda. No ale cóż, no. Nie zabronię też jej się we mnie kochać, bo to by było już raczej jako rządzenie czyimś życiem. A przecież taka nie jestem. Dobra, mamy tutaj bardzo dużo szkieletów plus slajmy. Szlajmy. Mamy przy okazji właśnie też łzy lodowe dla Sebastiana. I mamy złoty prezent. Dobra. Zarobiliśmy już 16 tysięcy na potworach. Patrzcie, jeden dzień. Jeden dzień z tym piżmem na potwory. I nasze zarobki skaczą o 16 tysięcy. To jest po prostu, no niesamowite. Zobaczymy jeszcze pod koniec dnia, ile w ogóle będzie. Bo tutaj mamy to, ale to akurat sprzedam. Oczywiście tak, liczę się z tym, że sprzedając to nie są tylko zarobki z potworów, ale no, wiecie, tak czy siak, tego jest po prostu masa. Dobra, schodzę, bo nie widziałam nikogo na tym piętrze.
Kawa przy okazji przestała działać. Dobra, mamy dwa zejścia. A, myślę, że do pierwszej na spokojnie posiedzimy w kopalni. Nie spieszy mi się nigdzie, zwłaszcza że miałam iść do Gasa właśnie, żeby mieć scenkę z Aleksem, ale jednak nie chcę jej mieć. Ze względu na to, że miałam scenkę z Abigail. Będę sobie te scenki dawkować, pomimo tego, że mogłabym je zaliczyć w jednym dniu, ale wtedy nie będzie kontentu. A tak to chociaż zawsze będę miała jakiś kontent dla was na odcinek. Kiedy będę robić takie nudne rzeczy jak chodzenie po jaskini. Bo kiedy będzie coś ciekawszego, to oczywiście, że to nie będzie content, te scenki nasze. Dobra. Lecimy tutaj, trzeba już wychodzić, a tutaj jeszcze są potworki do poubijania. Dobra, jeszcze on tylko i wychodzę, bo już jest późno. O, trafiliśmy na poziom, który był pełny potworów. No ale już nie mogę tam zostać, bo ewidentnie czas mnie goni. Więc chodźmy na ten przystanek, weźmy rzeczy, zostawmy. Mamy bardzo dużo kości nazbieranych, więc na pewno coś uda nam się też tutaj zrobić, jeśli chodzi o właśnie jakieś tutaj takie rzeczy związane z przetwórstwem. Tak. Trzeba było chwilę pomyśleć. Przepraszam, ale no czasem trzeba. Tutaj mamy Speed Grow Deluxe właśnie się wyhodował. To mamy na pewno do schowania. To też chciałam przerobić. To na pewno, to jest do zostawienia w kuchni, a te rzeczy do pochowania to raczej do sprzedania, a to do zostawienia w skrzynce. Tak, zastanawiam się, czy jeszcze może weźmy stąd spławiki, bo spławików jest tutaj bardzo dużo i ja sobie te spławiki przeniosę do domu. Do sprzedania jest to. Teraz to do schowania, a to do wyrzucenia tutaj. I tak będziemy mieli większy porządek. No i jeszcze kawa. Proszę bardzo, 78. No i mogę iść z czystym sumieniem spać. Więc ja przypominam łapeczki i komentarze. A jeśli jesteście nowymi osobkami, nie zapomnijcie o zasubskrybowaniu mojego kanału. Zarobki na dzisiaj to 32 122 złota. Więc cóż, dziękuję, że byliście, dziękuję, że oglądaliście i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!